V I P Jacht Solina.
Witamy kochani w kolejnym odcinku, w kolejnym dniu. Szykuje Agata właśnie łódź na pobyt naszych kolejnych gości.
Już bliżej końca. Jeszcze ostatnie domywanie i kończymy. Kurczę. Musimy chyba przynieść ten aceton, bo myślę, że to z tej żywicy te żółte plamy się takie zrobiły.
Te tutaj na wejściu, tak?
Mhm.
Dobra.
A, jeszcze mamy farbę, musimy pomalować deski.
No. To dzisiaj po południu, jak wypuścimy łódki wszystkie, wiesz?
No. Nie ma dzisiaj deszczu, deski wyschły po wczoraj. Jest okej.
No, a teraz tutaj zobaczcie, jak była ostatnia akcja ze sterociągiem, który zerwał się w tamtej łodzi. No to słuchajcie, uratowała nas stocznia w Jasionowie. Pojechaliśmy tam, Agatko, około której godziny?
Dwudziesta...
dwudziesta pierwsza piętnaście?
No.
No i sterociągi były, słuchajcie, wszystkie jakie chcecie. Długi, krótki, gruby, cienki, kierownica, yy, yy, no bo to sterociągi to ja źle mówię, bo to cięgno, cięgno.
Bo nawet kierownica jakby.
Yy, tak, więc cięgna były jakie chcecie, szóstki, ósemki, no ale cała przekładnia sterociągu też była i szóstka, i ósemka.
Wszystko, nawet jak
Także widzicie, porządna stocznia w Jasionowie wyposażona we wszystko, co potrzeba i dzięki temu y, uratowała nas, no bo łódź mogła pływać przez weekend, tak, bo goście nam tutaj zerwali ten sterociąg. No a teraz już yy, zakupiliśmy dla siebie, słuchajcie, zapasowy. Za chwileczkę będę go rozpakowywał, sprawdzał, czy jest właściwy, no bo też pomyłki na magazynie się zdarzają. Więc musimy być pewni, że to jest to, co trzeba. Tutaj zapas mamy. Sterociąg już jest dawno zamówiony po naszej awarii jeszcze kiedyś, więc mamy w zapasie. No i tutaj też już mamy w zapasie, chociaż tak no nie spodziewałem się, że tutaj kiedykolwiek się, się zerwie. No bo jakiś silnik nie jest ogromny, tak, żeby to były takie straszne yy, naprężenia i siły, no ale może, może po prostu jakoś tak to wyszło. Także za chwilę będziemy witać gości na pokładzie. Tutaj łódź jest naładowana i czeka również na gości, którzy za chwileczkę będą startować. I fajnie, bo łódź będzie pływać dzisiaj do godziny dwudziestej pierwszej, czyli do zachodu słońca.
No właśnie odpakowuję, ale chyba nie zdążymy, bo goście już do nas idą. Tylko sprawdźmy numer czterdzieści sześć dwadzieścia piętnaście, czyli wszystko wskazuje na to, że jest to poprawny, ale jeszcze bym wolał jednak tak dla pewności, spokojności po prostu go otworzyć, zobaczyć w środku. Ostatni, jak wydawało nam się, że to jest taki sam, to po grubości właśnie cięgna Agata od razu powiedziała, że to nie jest to. Także mam miarkę w oczach. <laughs> O! No właśnie się alarm włączył, że łódka wypłynęła. Dobra, już wyłączam. I teraz myślę, że Agatko, ty tak na swoje oko powiedz, jak ty to uważasz.
Jest okej.
Jest właściwa grubość, nie?
Tak.
czterdzieści sześć, dwadzieścia, piętnaście, a to E J to nie wiemy, co to znaczy. Może wy wiecie, to napiszcie w komentarzach, co to znaczy E J.
Ale tam było coś innego.
Dobra, i co?
Tam nie było deka?
Może, nie wiem. Ale y, jak myślisz, gdzie my to damy, żeby on sobie był?
No nie wiem. W sumie to mogłoby być na małej, na tym relaksie, tylko w, tam gdzie są kapoki?
Yy. Aha, w relaksie tam, gdzie kapoki, tak? Dobra, myślę, że to dobry pomysł.
No.
Tylko tu mi się kurczę to...
Nie no, musimy się zastanowić.
Nie wiem, jak to zrobić, bo tu żeby się ktoś nie pokuł o to, wiesz?
Może dajmy do, do, do naszej łódki, tej nowej, i schowamy w tej bakiście, co jest pod stolikiem.
Dobra. Agatka po robocie zgłodniała trochę. <laughs>
No, ale za to moim zdaniem no super wyszło.
A co to jest takiego?
Pudding z nasion chia, <laughs> standardowo. Um, mus owocowy z moreli i jabłek. Mleko owsiane, płatki owsiane, rodzynki. No i super deser.
Mhm.
Naprawdę.
No i mówiłem, żebyśmy zjedli na pół. Agata mówi, że to taka mała porcja, że, <laughs> że jemy po całej. A tymczasem szybko wam pokażę coś. Nie wiem, czy będzie widać.
Bo Arek ostatnio,
O, tam popłynął pirat. Zobaczcie, taki pirat u nas pływa. A tutaj znowu jest taka łódka, którą oglądaliśmy ostatnio na targach. No coś zaczęłaś mówić, to opowiadaj.
Arek ostatnio, jak jedliśmy też podobną owsiankę, mówił, że nie zje całej, a było prawie do pełna. Zjadł prawie całą.
Mam swoją porcję, to zaraz będę próbował.
Przenosimy się do Rzeszowa, gdzie jesteśmy w serwisie Mercedesa, czyli naszego samochodu serwisowego, tak możemy powiedzieć, no nie?
Roboczy.
<laughs> Roboczy samochód, którym to wozimy wszystko, ostatnio nawet drewno na ognisko dla naszych gości. No i teraz widzicie na ekranie, że samochód już jest po serwisie. Wjeżdża do myjni, gdzie będzie myty i za chwileczkę będziemy sobie śmigać dalej. Zrobiliśmy sobie dzisiaj tak zwany day off, czyli po prostu mamy zamkniętą firmę, gości nie ma.
Dzień serwisowy dla samochodu serwisowego.
Tak, no, no bo już tak trzeba było po prostu zrobić, a jakoś nie było kiedy, bo ciągle mieliśmy gości. Także jesteśmy sobie tutaj w Rzeszowie w tej chwili. Zwiedzamy sobie parking, chodzimy, spacerujemy. Czekamy, aż auto będzie gotowe, później jedziemy sobie na obiadek. No i odebraliśmy dzisiaj jeszcze Dibond, tak?
Tak, no.
No właśnie, także odbieraliśmy go po miesiącu czasu, bo też nie było kiedy, nie było czasu.
Po miesiącu?
Wracaliśmy wieczorem, firma była zawsze zamknięta. Mamy wreszcie, ładnie wykonany. Jak już będziemy mieli auto i wydadzą nam z powrotem, no to Wam pokażemy, jak wygląda. No nie? Zobaczcie, jak mamy elegancko w poczekalni. Pijemy sobie wodę, kaweczkę i czekamy. Pan już był z dokumentami i za chwileczkę będziemy śmigać dalej. Smakuje?
Bardzo. Woda z cytryną i z miętą. Genialne.
Może na jacht wprowadzimy do nas, co ty na to?
No, ale musimy zrobić. Pamiętasz taki koktajl z Thermomixa?
Mhm.
Ten był dobry, orzeźwiający. Jest fajny przepis w książce Kukida. Mega. To jest taka orzeźwiająca lemoniada. Musimy ją zrobić.
To na niedzielę sobie zrobimy. Może być?
Tak. Zdecydowanie, bo jest dwadzieścia osiem stopni ma być chyba znowu, nie?
No.
Super. Auto odebrane, wymyte. Chyba <laughs> dłużej zeszło z myciem samochodu niż z wymianą oleju, z serwisem, także mieli trochę roboty.
Saigon tu był. Wszędzie igły z tych drzew, które są na kei.
No.
I na pewno jak sprzątali ten samochód, to zastanawiali się, kto tym w ogóle jeździ. Jakieś chyba <laughs> podróżnicy, bo wszystko tu jest. Barszcz, ziemniaki, drewno na ognisko, w bagażniku oczywiście,
Tak.
kompot w słoiku. <laughs> Węgiel drzewny.
No.
Co chcesz.
Taśmy.
No.
Także pełen serwis.
No a teraz pokazujemy Wam właśnie obiecany ten Dibond. I to jest taka, to jest taka tablica, która będzie u nas w jachcie. Taką zrobiliśmy, taką elegancką, fajną. Tylko jest po prostu taka lipa, że tutaj ten kod Q R, który mamy, nie zauważyłem robiąc go, że zrobiłem go po prostu w firmie, w firmie, która wymaga subskrypcji rocznej i tam sobie życzą coś chyba około trzysta złotych, żeby to działało. No po prostu robiłem na szybko, gdzieś tam między gośćmi i nie zauważyłem, ale po prostu przykleimy tutaj naklejkę z kodem. No i zobacz, to chyba będzie.
No, myślę, że będzie.
Nie?
Tak. Ale ogólnie bardzo ładnie wygląda.
No, fajnie. Mi się podoba i zrobiliśmy jeszcze sobie, bo nie mieliśmy numer, numer naszej łódki, ale może nie będę go pokazywał, bo jest wymagany do ubezpieczenia jachtu. Także wreszcie to zrobiliśmy i teraz to trzeba będzie przykleić na taśmie. No, jak przykleimy na taśmie, to będziemy mieć zrobione fajnie wreszcie. Nie?
Mhm.
A teraz jedziemy na obiad. Patrzcie tu, jaki normalnie numer, to jest szok. Bo my mamy same Mercedesy, samochody i zobaczcie, Mercedes na nasz adres w Rzeszowie, na adres siedziby, wysłał nam, e, to chyba mi, tak?
Tak, tak.
<laughs> Życzenia z okazji urodzin, pomyślności, zadowolenia. Nawet prezes zarządu się podpisał. Zobaczcie, kurczę, no.
Nie ma lipy.
Szok. To jest szok po prostu. Jesteśmy ważnym klientem firmy Mercedes, bo mamy trzy Mercedesy, także bardzo jest nam miło i dziękujemy prezesowi zarządu, całej firmie i, i marce Mercedes-Benz za pamięć. To naprawdę bardzo miłe. Dziękujemy. Dzisiaj wieczorkiem będziemy robić testy takiego oto sprzętu, który zakupiliśmy, bo właśnie ostatnio nasz kolega Kuba, jak rozpalaliśmy grilla, to miał podobne urządzenie, które jest zasilane tym gazem, takim samym jak wchodzi do nas do kuchenki. Kiełbasa naszykowana przez Agatę. Mamy oczywiście nasze profesjonalne kije, które kupiliśmy niedawno. Tu jest ognisko, przy okazji palimy karton z piwa. Tam w oddali, gdzie brązowa budka, jest Agata. No i będziemy próbować. Jak to działa? Rozpakowujemy i robimy testy.
Trochę mi to ciężko jedną ręką zrobić, ale może się uda. Tu się reguluje z tego, co widzę. Już to zainstalowałem, połączyłem. No i teraz przesuwamy. Nie działa. Albo nie umiem. Hmm. Już to chyba popsuta jest, kurde. Jeszcze się tu gaz leje. Zaraz się zapalę. Jest, udało się, ale daje. Wow. Fik mik. Chwila, moment. Dobre to jest, kurczę. Patrzcie tu, normalnie. Kurde, ale daje. No spoko. Chwila, moment i rozpalone. Będzie się przydawać. Co tam?
Próbuję obrócić.
Agata działa ostro. A ja już wyczaiłem, co się tutaj z tym palnikiem dzieje. Wydaje mi się, że przy pierwszym uruchomieniu yy, po prostu tak było, że, że jakby nie chciał załapać. I teraz odkręcamy. Widzicie? Od razu łapie, także elegancko. Dobra rzecz, kurczę. A tu jeszcze pokażę Wam.
Zaraz mi Arek kiełbaska spadnie.
Już tylko muszę pokazać. Mamy takie fajne piwo z Niemiec. Od Agaty taty w prezencie dostaliśmy. Także będziemy zaraz degustować.
V I P Jacht Solina.